Czuję się, jakbyśmy były w niskobudżetowym kanale podcastowym. Na czym my niby kurna jesteśmy? To zajebiste pytanie. It's raining men. Hallelujah, it's raining men. Holy shit. Film sponsorowany przez Stowarzyszenie L T B G H W D P A D H D. Pozdrawiam. We're really demoralizing kids these days, aren't we? I mean, we're the biggest shit that I... What do you want me to do about it? I don't know, maybe just a little chill out with this spicy content. Chill out with this spicy content? To chill out, we'd need to never show up in this vids. Is that what you mean? No, I just... Look, I'm literally black. You're a homo. She's a goth hoe. What the fuck do you expect our content to be like? I'm not a... Yes, you are! You're a tough, big body tomboy with come to mommy kitten vibe and you hate men. I'm not gay. And you keep up with Toralei, who's a total... I'm not with Toralei, Catty is. You just spoiled the whole damn plot. Siema chromosomy. To znowu ja. Niestety. Witamy wszystkie gotki, wariatki, the gays. Mamy Pride Month, let's celebrate. Półmózgi, widma, wiedźmy, pedały, dziwki, dragi, laser. Elis, nie! Dzisiaj po roku, jak nie dwóch, yy, mamy wszystko explaining, czytaj, już nie nagrywamy. If you know, you know. Pokrótce dzisiaj, z tego względu, że mamy wolne, jesteśmy chore na mózg. Porozmawiamy sobie trochę o naszym kanale, jakby to kogokolwiek obchodziło. Będzie trochę coś typu iceberg, yy, nie iceberg, cloud, nie pytajcie. Yy, no, początki kanału i te pesy, i te desy, i ciekawostki ogólnie z naszego loru.
Oj, sporo tu będzie loru. Sporo. Jako już trochę mm, nie bardzo mamy ułożony scenariusz do tego, mimo że planowałyśmy to od bardzo długiego czasu. Mamy całą dokumentację i trochę to będzie na spontana, ale w sumie to większość rzeczy można powiedzieć z pamięci. No, dużo tego nie ma. Stwu. Ale pomijmy to. Yy, na początku tak, jestem ja, Claudine. Tutaj mamy Elizabeth. Siem. Jako już jest ona od praktycznie początku tego wszystkiego, nie licząc Duchess. No, ja tu jestem, bo for the entertainment purposes. Mamy także Abby, yy, najnowszą, najświeższą mieszkankę naszego dormu. Najkrócej i chyba najmniej występującą na naszym kanale. Prawie najkrócej. Ja nie mam najgorszego czasu antenowego. Jest parę osób, które mają gorszy, albowiem, albowiem w ogóle go nie mają. Chociaż nie, teraz już w sumie mają. No, no jakieś tam mają, ale... Ale nikt nie wie w ogóle dlaczego i po co. iks de. Jebać! Dex Abby! Zacznijmy może od podstaw. A więc tak jak już wiecie, kanał to MAHtv Studio, wcześniej było MAH T M T V Studio, ale, ale no te T M nie było jakieś fancy, dlatego je usunęliśmy, bo w sumie to było bez sensu, no rel. Nasz kanał jest aktywny od dwa tysiące dwudziestego drugiego bodajże, ale szybka przypominajka. Filmy nagrywamy od dwa tysiące dziewiętnastego yy, aż do dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I no, nic nowszego nie ma poza odcinkiem w terenie z dwa tysiące dwudziestego drugiego, który jest w sumie pff, nagrywany tak jakby po pominięciu ponad dwudziestu odcinków. Zaraz to sobie przerobimy, bo to jest chyba najważniejsza kwestia. Nie wiem, czy tu powiemy sobie o powodzie, dla którego przestaliśmy nagrywać, przestałyśmy. Chociaż możliwe, nie wiem, kto to zrozumie, nie wiem, kto to w ogóle obejrzy. Bez hitu! The biggest announcement, proszę państwa. Kontynuacja naszego serialu nie będzie już więcej kontynuowana na YouTube, albowiem, miejmy nadzieję, yy, będzie kontynuowana w formie komiksów na kiedyś dawnym naszym Instagramie, ale, ale został zmieniony po prostu na, yy, na Instagrama, że tak to ujmę, prywatnego, o osobistego, osobistego Instagrama yy, założycielki naszego kanału. Yy, w komiksach pojawi się dalszy lore, lore związany z tym, co miało się dziać u nas na kanale. Będzie... To będą komiksy po prostu stworzone z wszystkich scenariusz, scenariuszy niewykorzystanych w odcinkach. Głównie to będą z sezonu trzeciego, ponieważ z drugiego nie było jakichś fancy, fancy lore'u faktycznie. Na pewno w końcu Kala dostanie swoją premierę. Powróci też Lidia, o której pewnie nikt nic nie wie. Się kurwa dowiecie. Yy, proper, proper comeback będzie miała też mm, Chloe.
Będzie cała story o niej. Będzie także pan D, aka Dexter. I możliwe, że będzie też Cleo, aczkolwiek ona była w poprzednim filmie. Shitpoście. Tak, ten film jest w formie shitpostu. Możecie go znaleźć na playliście shitpost, ponieważ to jest shitpost that nobody will fucking watch. Aka who cares. Stay tuned, yy, miejmy nadzieję, że komiksy jakieś już się pojawią w wakacje. Na razie jeszcze niestety nasze face cards, tak zwane posty z naszymi twarzami i T P nie zostały opublikowane, ani też seria, która jest aktualnie publikowana w formie fanartów z Monster High Ever After High, yy, covering Lady Gaga piosenki, no. Także trochę zajmie publikacja tego i w ogóle tworzenie, bo narysowanych tych komiksów jeszcze nie ma w sumie. No. I też y, pod komiksami będą wytłumaczenia, y, kontekst tak zwany do każdego z tych y, no, sytuacji, ponieważ kto oglądał kanał, ten będzie wiedział w miarę, o co chodzi, a pff, no, żeby to miało trochę sensu, to trzeba wyjaśnić parę rzeczy. Dobrze, a więc zacznijmy. Proszę mi podać manuskrypt. Hell yeah, we have it. Cholipka, my tea collapsed. No dobrze, a wie... To jest kuźwa Jurassic Park, to nie to. Skąd ty to w ogóle masz? Ale masz tam skrypty wszystkich części. Nawet tej nadchodzącej, jakkolwiek ona się tam nazywa. What the hell? Dobra, kij z tym. Dobrze, tu już mamy poprawny manuskrypt. Nie będę czytać wszystkiego, ale takie najlepsze smaczki. Zacznijmy od tego, że tak zwana Auri Brien, przyjaciółka, przyjaciółka naszej założycielki kanału, zapoczątkowała w niej pasję do nagrywania, a głównie do lalek w ogóle. Dawno, dawno temu, a mianowicie w dwa tysiące piętnastym, jeszcze zanim w ogóle wiedziała o istnieniu y, Monster High, y, pojawiłam się ja. Nie, nie w tej formie, co widzicie, forma, w której byłam wtedy, w której zostałam odkopana w dwa tysiące osiemnastym i żyła do dwa tysiące dziewiętnastego. Nie chcecie wiedzieć, co się stało z tak zwaną Claudie, bo tak się nazywa poprzednia lalka moja. W każdym bądź razie ups, prawdopodobnie jest teraz gdzieś na strychu, w częściach. Ehm, są z nią stare filmiki, tutaj może będą wrzucone.
Nie. Prawda. Ci albo ja ciebie wyniosę. Ty nigdy nie chud... Bo mi mówiłaś w przedszkolu, nie?
A tak.
Eee,
Tak, tak, kultowe filmy z Żanetką. Prawdopodobnie były one inspirowane Hunterem i Venus, bo Auri, Auri bardzo ich lubiła, a my z kolei bardzo przypodobaliśmy sobie Kimiko M H. Z tego też względu przyjaźń między Toralei i Abby, która niestety jeszcze nie ujrzała światła dziennego na naszym kanale, ale ujrzy ją w komiksach. A także beef pomiędzy Abby i Lailą, która, którą w sumie było widać na odcinku, zapomniałam o tym totalnie. No i potem pojawiła się Duchess Swan wra wraz z Marlene Don Flyper. Minuta ciszy. Nie chcecie wiedzieć, co się stało z Marlene. W sumie to po prostu wyprowadziła się w lorze, ale no, no nie ma jej. Nie ma, nie będzie, amen, spoczywaj w pokoju. Jakby co to żyje, nie martwcie się. To było trochę takie randomowe dziecko z ulicy, które po prostu przygarnęliśmy, nie wiedzieć po co. I dlaczego. No i pierwszy odcinek nagrany był dwudziestego... co? siódmego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego. Kuźwa! Gdzie jest zdjęcie z tymi danymi? Zesram się, nie chciało mi się wyciągać wszystkich zeszytów. I don't know where that shit go. Where did it go? Dobra, pokrótce. dwa tysiące dwudziesty pierwszy był najgorszym rokiem naszego życia. To był najbardziej zjebany rok. Mianowicie od lutego aż do końca, ponieważ szóstego lutego em, dowiedzieliśmy się o pewnej, pewnej rzeczy. To będzie zawarte w komiksach, ponieważ tutaj kurwa po prostu jestem w stanie to napisać, ale nie jestem w stanie powiedzieć. Auri Brien oraz jej postaci już nigdy na tym kanale nie zobaczycie. R I P. Głównie przez tą rzecz już nie nagrywamy, po prostu straciliśmy motywację i w sumie chęci i my po prostu siedzimy sobie na półce, Anka żyje dalej swoim życiem. Ale no tak się trochę odrodziłyśmy jakiś czas temu. Odcinki były montowane po dwa tysiące dwudziestym pierwszym, ponieważ yy, były wakacje przed liceum i w sumie nie trzeba było się niczym martwić. Aktualnie trzecia klasa liceum nas rozpierdala. Jeszcze kilka kartkówek z angielskiego do poprawy, z polskiego, prezentacja z geografii i historii Anglii, poprawa kartkówki z matematyki i <laughs> można iść skoczyć z mostu. Mamy w planach y, zrobić składkę wszystkich, y, no składankę taką z filmów, z recenzji lalek, ponieważ są aż do... Nie no kurde, prawie wszystkich mamy. No, tylko <clears throat> zaginiona y, recenzja y, motocyklu y, Guli, bo tak, zakupiliśmy. Oraz zaginiona recenzja Kali Mary. Tak, także ją zagubiliśmy. Nie mam kurwa pojęcia jak. Nie ma!
Mamy także jakieś randomowe przesłuchania z dwa tysiące dwudziestego, typu to z S K T V, czy coś w tym stylu, jakieś głupie pytania, to możliwe, że kiedyś też wstawimy, albo nawet tu. Lecimy z tym śledziem.
Ja będę elektrykiem i będę naprawiać linię wysokiego napięcia.
Przesłuchanie pierwsze, pytanie drugie, ujęcie pierwsze.
Akcja.
Czego nie znosisz?
Yy, Apple jak zrzędzi szczególnie.
Mamy także, co mamy? A, reakcje do starych filmów. Mamy już scenariusze do tego, nie mamy pojęcia, kiedy to nagramy. Możemy w każdym wolnym czasie, prawdopodobnie w czerwcu, ale czy nam się chce, czy to w ogóle ma sens? Hell no.
Krzesło, krzesło, koniec, złaź!
To są moje krzesło.
Co to tak śpiewa? Ty dziadu wstrętny!
Jakie masz zwierzęta? No, y, ja nie mam zwierząt. Co się dzieje poza planem filmowym, kiedy węgorze i walenie są w łazience, a dziewczyny nie chcą brać udziału w filmie? To jest nie do pomyślenia, jak one ignorują to, jak ja się staram dla nich zrobić jak najlepiej, żeby było popularne. A tu co? Ona jakąś kawiarenkę, kurde, rozkręciła. Jeszcze tylko tu Apple brakuje. Nie, no please.
Mamy także stare filmiki typu to.
Próbowaliśmy nakręcić ten odcinek wczoraj, ale...
Wczoraj znowu nie wyszło.
Durna piła!
Nie myślcie sobie, że mm, my tutaj jesteśmy na koronaferiach, jak to uznała Toralei, ale tak było w scenariuszu. W rzeczywistości my wcale tak nie uważamy.
Stare parodie.
Ja się nie mieszam.
Ciemnie szuka gwiazd, one nocą są. Propono, kiedy wszyscy.
Mamy jeszcze do nagrania parę unboxingów albumów, między innymi Stray Kids i... Chcieliśmy kupić jeszcze wszystkie osobne solo albumy Blackpink, ale nas nie stać. Nie na wszystkie cztery. We broke. Mamy też coś takiego jak Z T D Daily Vlog, czyli zniszcz ten dziennik vlogi. Mamy pierwszy nagrany z Sahi. Dość ciekawy, ponieważ y, robiła tam sushi, była jeszcze w terenie, jakieś dziwne rzeczy poznawała i w ogóle.
Takiej lampy na stole na podwórku to ja jeszcze w życiu nie widziałam, no. No taka jest. Proszę się wynosić z kuchni natychmiast. Proszę odholować panią Azjatkę. Chodź, Sahi. Ech. Dziękujemy ślicznie. Nie przedłużając, Chloe złaź ze stołu. Tylko popatrzeć chciała. No to teraz styk, kabum. Tora, wstawaj, szkoda dnia. Temo, tego samego dnia w sumie jeszcze nagrywaliśmy recenzję albumu Blackpink The Album. I jechaliśmy do Charlottetown, także to był o crazy dzień in dwa tysiące dwudziestym pierwszym. Mamy także jakiś desk tour dwa tysiące dwudziesty ile? Trzy? Z Kati? Trochę nie do końca nagrany? What the fuck? Soundtrack se wstawimy sami, nie potrzebujemy homemade, bo to psuje cały efekt. Zamknij ten ryj, błagam. Pani od gramatyki jest dumna z tego, jak się posługuje językiem angielskim. Oraz pani od mówienia i od pisania, oje. Klasa dwujęzyczna P O V. I już nawet nie mamy czytania z Mrocznym Rycerzem. <laughs> Nie pytajcie, kto to Mroczny. O, właśnie, dwa tysiące dwudziesty trzeci, szczególnie trzynastego września też był crazy, crazy Iceberg Cloud. Delory. Koleżanki miał wypadek w autobusie. Ogólnie nie polecam. Tak to było w rodzinie Anki. Dobra, wpis odcinków, które miały powstać w sezonie drugim. I tak, po pierwsze, odcinek czterdziesty drugi miał się składać z części trzech A B C, z czego mamy tylko dwie opublikowane, z czego drugą, tą o tytule Wypadek, jest krótsza, po prostu nagrywaliśmy ją pół roku. Yy, miała być część trzecia, Bombkowa gorączka, miały być zakupy świąteczne, miał być encounter Abby i Laila. They hate each other. Fuck you me. Miał być odcinek z Wigilii, miało być historia... Yy, co? Nie. I już po świętach część trzecia, czyli gra w mafię, a przy tym historia sióstr. Aka o co chodzi ze strajpami, bo to jest ciekawa historia. Inspirowane oryginalną historią z serialu Monster High, yy, no, z dwa tysiące dziesiątego. Nie wiem, który to rok. Tylko że Toralei tak naprawdę miała siostrę, którą później porwali. Jest to właśnie Chloe. Później miało być nowy rok przegapiony, kryzys pogodowy w ferie. Miałam tam zabijać jakieś ptaki na parapecie Death Note'em, skalą. Eee, koniec świata, a to był Death Note, to co było w feriach. Jakiś zając, czyli Sahi odpędzająca duchy w Wielkanoc. What the fuck you mean?
Potem mamy Piwniczanka trzy. Legenda o drzwiach bez klamki. Fuck you mean! Potem Dream. Toralei ogólnie miała białaczkę. Plot twist! Nie, ale serio miała. Znaczy nowotwór mózgu, co było zainspirowane życiem prawdziwym. Mhm. Miała mieć sen o swojej chorobie, jakieś drogowskazy i pogrzebie pewnej postaci. Nie zdradzę na razie, o co chodzi. Potem miały być dwa odcinki o tym, jak trafiła do szpitala i że był potrzebny dawca krewny do jakiegoś szpiku. I w pięćdziesiątym szóstym odcinku Zaginiona siostra. Odnajdujemy Chloe, jest dawczynią i wszystko happy end. Potem jakaś misja, część trzecia. pięćdziesiąty ósmy miał być w Charlottetown, ale nie wyszło. Yy, dawne miejsca, Series of City, a zamieniliśmy to na... Nie wiem, to miało być chyba w terenie, ale czemu zmieniliśmy? I pięćdziesiąty dziewiąty Biwak, sześćdziesiąty Lost Girls, gdzie na końcu miał być um, stop motion z piosenką Stay Blackpink na końcu. I to miało być, miał być koniec sezonu drugiego. Potem mamy sezon trzeci i tak. Otóż nie zdradzę, co tam będzie, ponieważ to są nowe rzeczy, które pojawią się w komiksach, a więc kiwam w D! A teraz uwaga, uwaga, top secret of the Monster After High lore. I mean every fucking thing. Girl, I need to hold, hold your hand for this. <laughs> No to co mamy pierwsze? Mamy... Hmm. <laughs> Wspominaliśmy kiedyś o tym, że Anka próbowała pisać książkę.
Yy, tak, Krwawej Wojny. Ej, to miał być tytuł mojej kolejnej książki. Kolej. Mówisz to tak, jakbyś napisała już dziesięć, a jeszcze żadnej nie napisałaś. Easy. No co? Taka prawda. Prawda. Mhm.
Ogólnie Katy miała być z Dexterem. Pum, szakalaka, motherfucker. I Seth? O właśnie, announcement. Katy broke up with Seth. Yes, like about before the end of the season two. A aktualnie kręci z Toralei, także mm, slay. Aktualnie to nie kręci, tylko z nią już kurwa jest. Od jakiegoś roku. A to ja kręcę z Giną. What the... We're running out of time for camera recording, mamma mia! Seth miał zdradzać Katy z Sahi.
Fuck you mean! No tego to ja kurwa nie wiedziałam. Uwaga, uwaga, Cupid i Nathan, o tym nie wiecie. Miała z nim czwórkę dzieci. O kurwa. <laughs> That's gonna be a tough ride. Z czego jedno zmarło przy porodzie, drugie i trzecie spłonęły w pożarze spowodowanym przez Howleen. W domu jej prababci. Czwarte utopiła Cupid, a piąte możliwe, że było, ale zaginęło, chuj wie. Nathan tak naprawdę za... O, nobody say that! Tego też nie przeczytam. Nie czytaj o Lucyferze, błagam cię, nie czytaj o Lucyferze! Briar miała kiedyś wypadek samochodowy z Howleen i Seth był w to jakoś zamieszany. Było z tego nagranie na dyktafonie, ale usunęło się kilkadziesiąt minut. Girl, I'm so fucking disappointed in you. Mamy jakieś nagrania z tego, ale no... Nie wiem. W L G K osiem starym, tak. Zainwestowaliśmy w nowy telefon. Ta, za złotówkę, kurwa. Klawiaturę trzeba było fizyczną kupić, bo się nie wyświetla! No zajebiście. Program C N. Wait a fucking second. Czy to jest to gówno? Ja, Bidi, skąd ty to wzięłaś? Znalazłam w starych śmieciach. Ja pie... Biwak i podróż wehikułem czasu do Auschwitz! Tutaj macie zdjęcia z biwaku. To ogólnie były zaginione media, więc ich nie czytam, zresztą tam się nie da nic wyczytać. Przygoda w Australii. Oh hell no! To mamy akurat całe nagrane na dyktafonie. Nigdy nie użyj światła dziennego, pozdrawiam. Matko jedyna! Nathan kiedyś porwał Katy. Seth tam był... Co? Uwaga, uwaga! Aktualne story numer jeden przed zerwaniem Katy z Sethem. Katy złamała kręgosłup święta dwa tysiące dwudziestego drugiego. Nie, dwadzieścia. Przez Dutchars i klona brata Seta. Co kurwa? Uwaga, uwaga, teraz najlepsze. Kanały dwa tysiące osiemnaście. Film przepadły. Auri, ja ci tego nigdy nie wybaczę.
Nie mam, nie mam miejsca w telefonie.
Tam dosłownie była Claudie, Draculora. Kto jeszcze? Kiyomi. Kiyo. Sure about that? Ari, Ari Hunterley, no. To by było na tyle z Lost Media. Mamy także cały plan wywalenia Dexa z domu. You don't wanna know. A także miał postać film z nami jako stop motion, Blood, Sweat and Tears bodajże. Głównie, główne takie, ale by, by było no.
Było storyline, cały plot do, dojebany był. A aktualnie mamy w planach y, animację dość dużą. Y, roboczy tytuł Jesienne Kwiaty. Postacie inspirowane na początku nami. Nami! Tak, inspirowane nami, ale później Anka stwierdziła, że chuj i zrobi oryginalne. To jest ten projekt, który zastąpił nas. Możliwe, że też nigdy nie zostanie w pełni zrealizowany, bo kurwa historia jest, ale... Hmm. Czy ktoś tu umie robić animacje? I to by było na tyle, chromosomy. Bardzo dziękujemy za oglądanie, żegnamy. Widzimy się prawdopodobnie już nigdy. Pa YouTube, pa pa! Jebać pi... Policję! I meant policję!